Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Bez względu na to, jakie masz trudności, wróć do Boga, a poczujesz ciepło i pokój jak nigdy dotąd, a stres i zmartwienia życia zostaną złagodzone. Ponieważ Bóg kocha każdego człowieka, którego stworzył własnymi rękami. Kiedy otworzysz przed Nim swoje serce i będziesz modlić się do Niego z wiarą, On poprowadzi cię na każdym kroku. Jeśli jesteś spragniony Bożego przewodnictwa i błogosławieństw, kliknij link WhatsApp w mojej profilu, aby zostawić nam wiadomość, a my pomodlimy się o Twoje cierpienie i bezpłatnie podzielimy się Słowem Bożym, aby zbawienie Boże mogło przyjść do Ciebie i Twojej rodziny.